Tym, świnko.
7 marca 2024 zaczynamy oddolną inicjatywę oznaczania komisariatów i komend policyjnych zniczami w ramach tutaj sprzeciwu społecznego wobec tego, co się działo dnia wczorajszego w Warszawie. I po prostu chcemy zaznaczyć swoje niezadowolenie i te znicze symbolizują po prostu to, że zmarły w nas pewne wartości, zmarło w nas zaufanie do instytucji, bo niestety pokojowo protestowaliśmy, a zostaliśmy potraktowani jak najgorsi bandyci.
Zapraszamy do złożenia zniczy. Wejdźmy na chwilę do komisariatu. Życzenia złożymy po wczorajszym dniu.
Dlaczego by nie? Kto był wczoraj, to widział, co się działo, a kto nie był, to na pewno w mediach społecznościowych może zobaczyć rzetelny przekaz, bo niestety nie każde stacje telewizyjne chciały przedstawić sytuację, jaka miała miejsce.
Rzetelnie
Osoby, które brały udział w zamieszkach, w zdecydowanej większości nie wywodziły się z społeczeństwa, ze środowiska rolniczego, tylko to były osoby podstawione prowokacyjnie w celu pacyfikacji jednego z największych właśnie zrywów w współczesnej Polsce. Od 20 lat nie było tak dużych protestów społecznych, szczególnie z branży rolniczej, jakie są teraz obecnie. Dołączają się do nas inne grupy zawodowe, które chciały w Warszawie pokazać swoje niezadowolenie, a skończyło się to niezgodnie z tym, co było zamierzone i zaplanowane.
Chodźcie na komendę.
To tam będziesz chodził.
No to podziękujemy. Nie, to oni są dla nas, a nie my dla nich. A podziękowania jutro sprzątniemy.
Nawet możemy, jak przeszkadzają, wcześniej zebrać.
Co?
Jak będą przeszkadzać, to możemy wcześniej zebrać. Ale
Tak.
Córka pilnuje cię, widzisz? Córka cię pilnuje, żeby tam jakby ją.
zapraszamy innych chętnych do przystąpienia do tej akcji. Codziennie o godzinie 21 będziemy oznaczać komendy i komisariaty policji.
Minuta ciszy.
I oczywiście minuta ciszy dla tych, którzy wczoraj doznali uszczerbku. Dziękuję bardzo za zgromadzenie.